Oj kurczę, ale to było rybsko. To nie jest mała ryba, kurczę. No, wejdę czy nie wejdę? Kurczę. Chyba nie tędy. Witam ponownie z nadwody, ze szlaku wędkarskiej przygody. Zobaczcie, jaka elegancka prostka. Spróbuję to dzisiaj obłowić. Miejmy nadzieję, że coś uda się złowić. Miałem przyjechać na świt, ale słoneczko już jest wysoko, zobaczcie. Ale kurczę, widzieliście to, co to się wydarzyło? Nie trafił, kurczę. Ale elegancko. Spróbujmy jeszcze raz to powtórzyć. Ale to było strasznie szybkie. Muszę wam powiedzieć, bardzo szybkie. I lampi się. Nic się nie boi, nie? Dotknąć ją mogę. I nic się nie boi. Tutaj też jest druga taka odważna. Zobaczcie. Oj kurczę! Nie wciął się, ale widziałem, jak podszedł do tego. Kurczę, no. Ale kurczę, rybsko to było. Ale to było rybsko.
Oj kurczę, był. Zniknął mi smużak. Dobra. Tu mamy miejscóweczkę. Spróbujmy tutaj coś połowić. Ten jak się zwinął. Skąd ich tyle tutaj wszędzie? A tu ja na pewno tej ryby nie podbiorę. No ale rzucę. Siedzi. Muszę siłowo, no bo nic nie zrobię. O, jest klenik. Elegancki. Mały, bo mały, taki standardowy. Ale w sumie dobrze, że w tym miejscu nie buchnął większy. Ale mocny zestaw, to bym go mógł unieść. No dobra. Wypuszczamy. Gościa nie mam jak, to musi iść na główkę. Oj. Była decha. Siedzi. To nie jest mała ryba, kurczę. Gdzie w trawy tu? Gdzie w tych trawach tu? Dobra, teraz trzeba tam się zsunąć. O kurczę.
Lepiej chyba siąść na tyłku. Tak ja się zsuwam, to jest głęboko. O, dobra, mamy go. Całego, kurczę. Udało mi się go odhaczyć. Trzymam go przez chwilę w siatce. Chcę zobaczyć, w jakiej jest kondycji, bo nie ukrywam, że trudno było to odhaczyć. I tak czekam, patrzę, jak się ma. No bo jakby wyłożył mi się brzuchem, to bym zabrał go po prostu do domu. Przecież nie wrzuciłbym go do wody. A widać, ma się bardzo dobrze gościu, no to wypuszczam go. Rybka taka około czterdziestu pięciu centymetrów. Elegancka. No dobra, wypuszczam go. Zobaczcie, jaki jest gruby. Ładny, elegancki klenik. Te są grubaśne. No dobra, wypuszczam go, bo nie mam jak za bardzo. Niech płynie. Fajny patent doradził mi widz. Jak nie możemy sięgnąć wody, żeby umyć ręce, to podbierak można zwilżyć. Zobaczcie, już mamy wodę, żeby umyć. Bardzo dziękuję za tą radę. Jest gitara. Na pewno będę używał. No, zobaczcie. I mamy sobie elegancko wodę. Ostatnio nie mogłem umyć, bo nie mogłem sięgnąć wody i nie wpadłem na ten pomysł. A widz mi podpowiedział, widzicie? Elegancko. Bardzo dziękuję. Dobra, zwijam podbierak. Do ryby się przydał, żeby ręce umyć się przydał. Idziemy dalej. Zauważcie, że wrzuciłem woblerka praktycznie pod tamte nawisy, za te trawy, które wystają z wody, i poczekałem chwileczkę. Balon mi napięła woda i dopiero woblerek zaczął pracować i był tak naprawdę ten kleń za trawami, a nie przed trawami. Jakbym rzucił przed trawy, to bym go prawdopodobnie nie wyjął, bo by nie wziął. A tak, jak rzuciłem za trawę i dałem pauzę, no to elegancko rybka miała czas, żeby przyglądnąć się i buchnąć. Kamery nie włączyłem, ale elegancka rybka to nie jest jaś. To jest chyba jaś. Elegancki. Elegancki jaś, ale pięknie wziął. O kurczę. Ale elegancki jazio.
Na takiego ancymonka wziął. Piękny jaś. Zobaczcie, jaki piękny jaś. Szkoda, że się branie nie nagrało, bo wszystko na powierzchni z gejzerem wody. No ale rybka jest piękny. Dobra, wypuszczam go. Tutaj już trochę lepsze warunki. Elegancko poszedł. Gitara. Ja tam nie wejdę. Wejdę. Zobaczcie. Puścili wodę, kurczę, i syf zaczął płynąć. Zastanawiam się, czy nie jechać do domu, bo już drażniące to trochę jest. Przynęty, jakie ostatnio używałem na duże klenie, to były takie przynęty. Zobaczcie, już lakier normalnie odpada od kleni. Powiecie, że tylko łowię na te dwie przynęty, bo te dwie przynęty tylko mam. To są takie bardzo duże smużaki, które leżakowały jak wino u mnie w pudełku. No i po prostu przyszedł na nie czas i pora. No i zaczęły łowić ryby. Piękne ryby, jak widzieliście, piękne klenie. Ten jest głębiej schodzący, ale mogę też smużyć nim. No a ten jest rasowo smużący, ale też idzie minimalnie pod powierzchnią. Fajna przynęta. Postaram się poszukać tego na internecie i wpisać gdzieś w komentarzu czy coś, albo w opisie. No tak to wygląda. To są dosyć duże przynęty, jak na klenie. Przeważnie stosują mniejsze. Szczerze to to z trzy chrabąszcze razem są wzięte. Tak <laughs> naprawdę. A to jest chyba naturalnych rozmiarów, może troszeczkę zawyżone. Duża kotwica, żeby to po prostu od strzału się fajnie wszystko wpinało. No i gra gitara, nie?
O, i po to jest właśnie żyłeczka, że można żyłeczką wyjść z najgorszych opresji. Smużak wpadł tam za tamte rośliny, to wyśliznął się stamtąd, nie wciął. I jeszcze zahaczył tutaj o te krzaki, tak jak widzieliście, i też się żyłeczka zsunęła fajnie. Wodę puścili, mnóstwo syfu płynie. Chciałem troszeczkę dłużej połowić, no ale się nie da. Słońce smaży, też już nie wyrabiam. Nic, trzeba uciekać do domu. Pozdrowienia z nad wody. Łapy w górę, subskrybujcie kanał, jak się podobało. Trzymajcie się.